A co jeśli może być jeszcze lepiej? No i to już jakby otwiera drzwi zupełnie do jakby innego miejsca, tak?
Pięknie.
Że jest dobrze, jest we mnie masa wdzięczności, a co jeśli może być jeszcze lepiej? I to jest trochę o tym, czy ja w ogóle czuję się warta, żeby było jeszcze lepiej. I tu często mamy już taką blokadę, że nawet nie możemy sobie wyobrazić, że może być jeszcze lepiej, bo może to jest tylko w filmach, albo to tylko słyszymy na Instagramie. No i a potem, czy ja potrafię przyjąć to jeszcze lepiej? I czy w ogóle potrafię patrzeć na życie tak, że coś może być jeszcze lepiej? Wróciliśmy wczoraj i ja jestem w ogóle w takim totalnym zachwycie, że jestem w domu. W ogóle to też takie mam przemyślenia, że nie było nas prawie miesiąc i mieszkałam w życiu w różnych miejscach. Wszystkie je lubiłam na początku, niektóre lubiłam bardzo długo. Niektóre były na jakiś czas i potrzebowałam je opuścić, by też jakby ruszyć do przodu. Teraz akurat jestem w takim miejscu w życiu, w którym uwielbiam miejsce, w którym żyję. I no w ogóle powrót do tego domu jest taki, że no jakie to jest piękne, że ja w ogóle nie wróciłam z taką myślą, że o Jezu, wracam teraz do tej zimnej Polski, do pracy, po prostu do tej szarości. Od wczoraj w ogóle świeci słońce, przylecieliśmy, świeci słońce, dzisiaj też się to słońce gdzieś...
Przywiozłaś.
Tak. I ja też stamtąd pracowałam trochę, ale pracowałam na bardzo własnych zasadach, pytając siebie, czy ja mam dzisiaj ochotę się pojawić na Instagramie, czy mam ochotę zrobić live'a, bo zrobiłam tam chyba ze 2 live'y w tym czasie, kiedy mnie nie było, czy mam ochotę napisać ten post. Jak nie mam, to nie robię, no i jakby koniec. To jakby to też jest jakby element życia na moich zasadach. I to też zajęło mi prawie 2 lata, bo to był mój drugi taki wyjazd, kiedy no właśnie ja nie jechałam z tym laptopem i z tym dostępem do internetu i do Instagrama, że jakby nie pracuję, nie zarabiam, co teraz będzie, muszę promować i tak dalej, tylko i to też jakby, no właśnie to nie przychodzi od tak, no jak wychodzisz z tego korpo, że jeśli się decydujesz na taką zmianę, no to naprawdę te zmiany nie przychodzą.
Tak.
Mnie zajęło to 2 lata, żeby nauczyć się, że ja wyszłam, bo potrzebowałam wolności, a potem okazało się, że eg.harmony to jest takie moje mini małe korpo.
I że ja po prostu wchodzę w te stare schematy i jak chciałam gdzieś wyjechać, no to było przed wyjazdem masa po prostu pracy, nadganianie, jakieś deadline'y, w ogóle nonsensowne deadline'y. No a potem z tego urlopu, no też takie poczucie, że jeszcze ze studiem jogi też mi było trudniej, no bo mnie fizycznie nie było i ja wtedy faktycznie nie zarabiałam. A teraz to był drugi taki wyjazd, że właśnie czy mi się chce, czy ja chcę, czy ja czuję ekscytację.
Mm.
A jak nie czuję, to nie czuję, to nie robię i koniec. No i ten powrót też właśnie do domu nie z taką myślą, o matko, teraz po prostu, teraz trzeba wrócić do tej rzeczywistości, tak, do tej Polski szarej i nadrabiać.
Do szarej Polski.
No i w ogóle no ja niczego nie nadrabiam. Wróciłam i mam taki, w ogóle dzisiaj sobie zjadłam śniadanie i zapaliłam sobie świeczuszkę i po prostu obudziłam się o 5:00, no dobra, no mam jetlag, więc pewnie o 21:00 dzisiaj będę w łóżku, ale jakby takie przyjmowanie i taki, no wiesz, taka w ogóle myśl, że ja mam miejsce, do którego wracam, że to miejsce mnie cieszy, że ja mam pracę, w której ja jestem spełniona, do której ja chcę wracać, że teraz już wracam na full.
Mm? Mm. Tak.
I jakby, że to jest to, no to jest też o tym spełnieniu dla mnie, że i to spełnienie bardzo idzie na, no jest to o tym, że to jest na moich zasadach.
Mm.
Dlatego ta wolność jest numerem 1 wśród moich wartości, że ja potrzebuję czuć się wolna i że to ja wybieram. I to dotyczy naprawdę wszystkiego, to dotyczy prowadzenia Instagrama, prowadzenia biznesu, relacji, jakby, że ja potrzebuję, też jestem takim, nie jestem introwertykiem, mnie jest dobrze samej, ja potrzebuję dużo wolności, dużo przestrzeni.
Mm.
I może dlatego też mam w sobie tyle spokoju, ponieważ ja przebywam też w ciszy.
Mm.
Ja nie lubię szumu w moim backgroundzie i też bardzo uważnie wybieram, na jakich treściach się skupiam, że nie oglądam Netflixa, po prostu maratonów i wybieram książki, wybieram bycie w ciszy i to wszystko też no, właśnie jest też elementem tego spełnienia i no i też jakby energetycznie szukam takiego sweet spot u siebie, bo to też mi zajęło, że ja naturalnie jestem w energii męskiej.
Tak. Mm.
I nawet jak robiłam human design, to to jest moja naturalna pierwsza energia. I ona się też bardzo sprawdza w tym korpo, no bo ja dowiozę, ja jestem w działaniu, ja mogę też pracować dużo, ja wytrzymuję to tempo. Ale no, też potrzebuję zauważyć, kiedy jest ta granica. Ja latami jej nie zauważałam i ją przekraczałam.
Mm.
I znajdowanie właśnie takiego sweet spot między tą męską i w ogóle nauczenie się i połączenie ze swoją kobiecością, to też była długa droga, że o czym jest ta kobieta we mnie, czy ja ją lubię, kiedy ja jestem w energii kobiecej. I dzisiaj nawet mój Mark wszedł do pokoju, kiedy ja sobie tańczyłam rano po medytacji i Mark mówi tak, o, tu jeszcze w tym pokoju nie tańczyłaś, nie wpadłbym na to. <laughs> Więc i to jest takie, no, że ja to jest mój flow i to kołysanie i to są te, kiedy ja odchodzę z tej męskiej, która jest mi potrzebna i ja ją dzisiaj też lubię. Nie ma we mnie hejtu na nią, a było dużo hejtu na nią we mnie.
Ona myślę, że też może dawać taką nadzieję, bo ten czas, o którym ty mówisz, dla mnie jest takim czasem o zaufaniu też sobie, że ja wybieram na przykład mniej, no i wybierając mniej, nie boję się tego, albo nawet jeśli się boję, to radzę sobie z tym, że wiesz, że może przyjść na przykład do mnie jakaś taka myśl, a co jak będzie za mało, a co jak nie wystarczy, a co jak nie zarobię, a co jak wybiorę mniej, zaufam i na przykład to jednak nie będzie ta droga, bo ja myślę, że w tym poznaniu siebie my sprawdzamy różne drogi i czasem jest tak, że tobie się wydaje, że już zaufałaś, że to już jest ten moment, że to już jest, ja już miałam parę takich momentów, że to już jest tutaj, nie? Że to już jest tutaj, że to już jest bezpiecznie, że to już jest ten moment, po czym przychodzi jakaś taka sytuacja, która wywraca to do góry nogami i sobie myślę wtedy, aha, okej, to jest jeszcze jakiś kawałek pracy do zrobienia jakby w kontekście tej znajomości siebie i mnie się wydaje, że ta świadomość tej męskiej części, o której też mówisz, tej takiej, która jest mocniejsza, która jest taka bardziej wykonawcza, może trochę bardziej zadaniowa, może dodawać nam otuchy, może być dla nas takim backupem trochę gdzieś, który mówi ci, poradzisz sobie, który jest taką częścią, która mówi ci, jak będzie trzeba, to wiesz, weźmiesz to wszystko, wykorzystasz i poradzisz sobie, bo ja w ogóle bardzo się utożsamiam z tym, co mówisz i dzisiaj mam podobnie w kontekście tego, czy tego tańca, czy tego, że Netflix w ogóle, nie mam takich historii i one nie istnieją u mnie, że raczej dzieje się to z poziomu teraz tego wyboru i tego spokoju, ale to się jeszcze przeplata czasami i pewnie zawsze się trochę będzie przeplatało z takim niepokojem, z jakimś poszukiwaniem gdzieś od czasu do czasu i wydaje mi się, że jak ktoś może nas słuchać, kto jest na początku tej drogi albo myśli o niej, to tam może się pojawić taka myśl czy przekonanie, które mówi, że to nie jest dla wszystkich, nie? Jakby to nie jest tak, że to jest dla mnie. A ja myślę sobie, że to jest dla wszystkich, tylko że to jest jakiś proces, który bardzo stopniowo się dzieje i na początku tej drogi fajnie popatrzeć na te swoje takie trudne tendencje, które dzisiaj nas w cudzysłowie wykańczają, czyli na przykład ta zadaniowość, to, że wiesz, ja nie dam rady, ile rzeczy ja nie że ja mogę mnóstwo rzeczy wziąć na siebie i je wykonać i doskonale też pamiętam ten czas. Natomiast to może być jakąś szansą, jakąś nadzieją, jakimś planem B, jeśli ten, wiesz, plan A zawiedzie tak naprawdę, jeśli tutaj się okaże, że jeszcze czegoś potrzeba i że na przykład, nie wiem, w trakcie rzuciłaś etat, zaufałaś, jakby poszłaś w to, tam jeszcze nie jest dla ciebie tak, żebyś ty się mogła poczuć, nie wiem, bezpiecznie i korzystasz jakby z tej swojej części zadaniowej i na przykład gdzieś łapiesz się jakiegoś dodatkowego, nie wiem, zlecenia, zadania, współpracy, czegoś, w czym jakby te umiejętności ci pomogą, trochę wrócisz do tego bezpieczeństwa, ta energia trochę cię tak, ty o niej mówisz w kontekście energii, ja o niej mówię trochę w kontekście jakichś takich tendencji, że trochę cię tak podniesie i jakby pozwoli ci iść też w tym procesie dalej, bo nie każdy ma od razu możliwość się zatrzymać, nie?
No tak, i też ukoi ci układ nerwowy. Tak, tak.
No, że to jest jakieś dążenie takie do równowagi i też właśnie ta terapia pozytywna o tym mówi, że my tam mamy, wiesz, różne części siebie, ciało, pracę i tę całą zadaniowość właśnie, relacje, w tym również relacje ze sobą i tą część duchowości, planów na przyszłość, wiary, niekoniecznie religii, wiary w coś, jakiejś filozofii życia, poczucia sensu i że właśnie jakby dążenie do równowagi w tych czterech częściach pozwala nam też przesuwać się właśnie do przodu w tym naszym procesie, czyli jak jestem w tej zadaniowości i jest jej bardzo już dużo, to ja potrzebuję zaopiekować się tymi pozostałą trójką trochę, żeby jakby wyrównać, wiesz, swoją energię, czy swoją równowagę możliwości, nie?
Tak, to jest zawsze o szukaniu tego sweet spot.
Tak. Takiego balansu też, nie? I że czasem nam się wydaje, że jak, nie wiem, jestem w pracy na 90% mojej energii życiowej i tam mi coś nie idzie, to ja tam powinnam jeszcze dołożyć, ale może ja najpierw potrzebuję stamtąd odjąć, trochę zaopiekować pozostałe obszary i dopiero wrócić do tego tematu. Jak wiesz, nie wiem, moje ciało się unormuje, moje zdrowie będzie właśnie w lepszej kondycji, czy ja w ogóle z perspektywy duchowości będę wiedziała, gdzie ja idę i o co mi chodzi. Bo to jest też często taki element, że jak nie wiemy, w jaką stronę i w ogóle co my chcemy i jakie jesteśmy, to może być ciężko te kroki robić, bo one mogą być trochę takie na oślep. No i pewnie możemy stosować różne techniki, te, o których powiedziałaś, które nas będą wspierać, żeby znajdować tą drogę, ale właśnie ja myślę, że warto też zadać sobie to pytanie na początku, wiesz, w ogóle, a jak ja chcę? I żeby powyłapywać też te różne takie blokady nasze, co one mi mówią i trochę sobie je ponazywać i też się zastanowić, które jakby faktycznie są realną jakąś przeszkodą, no bo nie wiem, jeśli dzisiaj mieszkam w Łodzi, a jutro chcę mieszkać w Portugalii, to może mam jeszcze jakąś realną przeszkodę pomiędzy dzisiaj a jutro, nim tam dolecę, coś, żeby coś ogarnąć i załatwić.
Tak.
Pewnie jest to możliwe, natomiast z pewnością jest coś do ogarnięcia i może jutro to jeszcze nie jest realne, bo mam tutaj jakieś sprawy, które muszę dokończyć.
Natomiast, że to nie jest powiedziane, że to nie jest, wiesz, w ogóle możliwe, ale jeśli to jest taka przeszkoda, która jest, wiesz, moją obawą ogromną, albo właśnie tym jakimś hasłem, że Ewelina to może, ale ja to w ogóle, wiesz, nie ma opcji, no to temu bym się bardziej poprzyglądała, nie?
O nie, to ja bardzo, to tak, jedno, bardzo często lubię zaczynać, czy to warsztaty, czy od takiego zdania, że nie ma we mnie niczego, czego nie ma w tobie.
To temu bym się bardziej. Mhm, tak, to jest piękne.
I jakby my wszystkie jesteśmy poranione, wszystkie mamy w sobie dużo strachu, wszystkie mamy w sobie sprzeczne głosy i jakby każda niesie swój bagaż. Tylko dojść do tego momentu, że to ja wybieram, ja jestem, to jest moje życie.
Tak.
I ja biorę to wszystko z mocą. Nie przyjdzie, czy nie przyjdzie, ktoś pomoże, czy nie, ten wszechświat nie działa, prawo manifestacji, przyciągania, nic nie działa, nic nie działa. Co ty wybierasz?
Tak.
Jakby, i to się zaczyna, wiesz, to się zaczyna od momentu, kiedy otwierasz oczy. Jakby, jaki ty chcesz, żeby to był ten dzień? Nie jaki masz kalendarz, jakby i ile rzeczy masz do załatwienia, bo to oddajesz wtedy już moc na zewnątrz.
Od czego zaczynasz, tak.
Tylko czego ty chcesz, co jest dzisiaj dla ciebie ważne. I wtedy zaczynasz już nawigować.
Tak.
I to często też pomaga w tym, że ja wszystko ogarnę to, co było na tej liście, tylko że to ja mam moc, ja wybieram, a nie, że ja mam listę do załatwienia, bo to wtedy jest trochę o życiu i nieżyciu, tak?
Tak, ja myślę,
A to jest cały czas, ja trzymam moc.
potrzebujesz tej świadomości do tego, nie?
Tak.
Że ja zawsze mówię, no bo jakby spotykam się z tym, że często, wiesz, słyszę, nie mamy czasu, mamy dużo spraw, właśnie ta lista, o której ty mówisz, wiesz, a ja sobie myślę, ale spróbuj od 5 minut rano, 5 minut w środku dnia, jak tam zmieniasz na przykład praca dom się i 5 minut na koniec dnia, to jest 15 minut i myślę, że mamy naprawdę wiele rzeczy, które w życiu robimy i możemy zamienić.
Tak. Sprawdźmy wszystkie swoje telefony, ile czasu spędzamy codziennie na swoim telefonie, a potem wejdźmy na której apce.
Tak. Dokładnie. Tak.
I to jakby, to jest jak ktoś mi mówi, nie mam czasu, to ja w ogóle nie mam takiego argumentu.
Tak. No.
Jak nie masz czasu, to spoko, to chyba nie, to jakby nie będziemy chyba dobrym meczem, żebyśmy pracowały, bo jak nie masz czasu, to możesz sobie być w tym swoim nie mam czasu, bo to też oznacza, że nic się nie zmieni.
No patrz, to jest ten kolor w tobie, nie?
Tak, ale żeby to jest trochę, ja czasem jest we mnie bardzo dużo miłości, ale no czasem też, to na Becoming też miałyśmy taką sesję, że otwórz oczy i się przyznaj sama przed sobą.
Argument nieakceptowalny. Ja też to znam.
No ja nie będę ci zaglądać ani w ten twój telefon, ani co ty robisz, tylko jak przyznaj, idź do lustra i się przyznaj przed sobą.
A, tak.
A nie opowiadaj sobie, że nie masz czasu.
Te 5 minut, wiesz, naprawdę te 5 minut dziennie na początek zmienia wiele, bo ciężko jest spróbować naraz od jutra, kiedy do tej pory tego nie robiłyśmy, 50 technik, wdrożyć wszystkie najzdrowsze nawyki z Instagrama i jeszcze jakby w ogóle wiedzieć, o co w tym chodzi, nie?
No nie, no w ogóle tak. Tak.
Bo to też jest o tym, że to już jakby fizycznie jest ciężkie do zrobienia, ale też ciężko się w tym wszystkim odnaleźć albo zasypać nagle ilością książek z psychologii, z ajurwedy, z energii, tam nie wiem, i jeszcze z duchowości i z czegoś jeszcze, nie?
W ogóle ten świat rozwojowy trochę taki jest, że on nas bombarduje z każdej strony, jest tego bardzo dużo i my potem to oglądamy i słuchamy jak Netflixa.
Tak.
No i to też jakby, a już zresztą, no ja też sama to robiłam, tak, że jak jest warsztat tani, no to a w ogóle jak jest za darmo, no to go słuchamy, a w międzyczasie włączamy pralkę, odpowiadamy na mail. W ogóle nie trać swojego czasu, nie włączaj się, bo to jest w ogóle bez sensu. Zostanie w tobie 5 minut, 5% tej wiedzy, to naprawdę nic nie zmieni. To jakby idź i już zrób już to pranie po prostu.
I ja sobie myślę, że to jest właśnie o tym wyborze, nie? Że jak zaczynam od tych 5 minut, to mogę się pozastanawiać nawet na przykładzie tych różnych moich części, nie?
Tak, to jest prawdziwe 5 minut.
Jakby czego ja teraz najbardziej potrzebuję, czy moje ciało najbardziej teraz mnie potrzebuje, bo w ogóle gdzieś zostało, wiesz, w tyle.
Tak. Tak.
Czy to jest o tym, że ja potrzebuję faktycznie się tej pracy dzisiaj bardziej przyjrzeć i coś tam zmienić? Czy to jest o tym, że ja w ogóle nie wiem, czego ja chcę i to jest jakiś element jeszcze takiej budowania dopiero wartości życiowych, filozofii życia, że w ogóle muszę na chwilę się zatrzymać i tak, wiesz, usiąść, nie? Że to też może być o tym.
Tak.
I wtedy ja przez te 5 minut dziennie czy 15 nie wybieram właśnie teraz 50 kursów od razu, choć jak wybiorę jeden, to będzie dobrze, ale trzeba wiedzieć, który.
Tak.
Tylko jakby wybieram w ogóle, że ja siadam, ja się zatrzymuję i ja mogę dopiero się zacząć zastanawiać nad tym, o co mi chodzi i w jakim kierunku zmierzam. I wtedy trochę ten czas, te wszystkie historie nie są już wymówką, bo okazuje się, że ten moment jest, że on trwa i że naprawdę w ciągu nawet chwili można wiele zrobić, która nam pokaże, w jakim my kierunku chcemy zmierzać, tylko my faktycznie przede wszystkim potrzebujemy się zatrzymać i podarować sobie tę chwilę, nawet nie poświęcić, podarować sobie tę chwilę ze sobą i trochę się pozastanawiać w ogóle, dokąd ja biegnę.
Tak. Tak.
Wczoraj też pisałam o tym, ile ja płacę za to, czym ja płacę w życiu, nie? Jaką walutą płacę w życiu, czy to jest czas, czy to jest spokój, czy ta presja jest aż tak bardzo mi potrzebna, gdzie ona mnie prowadzi.
Tak.
Czasem gdzieś mnie prowadzi i czasem warto trochę, nie wiem, wiesz, jakby się pospieszyć, żeby dokądś dotrzeć, ale czasem mnie nie prowadzi.
Oczywiście, no tak, no, że mi zależy, tak? Więc robię więcej i nie ma w tym nic złego.
Czasem to nie ja mam, wiesz, kierownicę w swoim życiu, tylko ktoś jedzie tak naprawdę tym życiem.
Tak, tak,
I sobie myślę też o tym argumencie, że nie mam czasu, ale że coś mnie ominie. I tak sobie myślę, że właśnie w tej chwili wszystkie z nas mnóstwo rzeczy omija, bo właśnie ktoś się urodził, właśnie ktoś umarł, właśnie ktoś wziął ślub, ktoś się zakochał, ktoś się rozwiódł.
tak.
Ludzie zrobili w tej sekundzie mnóstwo rzeczy i nas to ominęło, bo wybrałyśmy, żeby być tutaj, nie? I to jest też ważne, żeby wybierać tą jedną rzecz naraz, a nie 15, czyli tak jak ty mówisz, kurs, pralkę i jeszcze, wiesz, 17 innych.
Ja często mówię też na swoich wyjazdach weekendowych, najbliższy jest właśnie na Dzień Kobiet, że tam jakby pracujemy z ciałem i ja też dużo opowiadam o swoich doświadczeniach i jest joga, i ruch intuicyjny, i shaking, i jakby to jest, na koniec zawsze to powtarzam, że wybierz jedną rzecz i ją kontynuuj po powrocie do domu, ponieważ jak ten weekend z kobietami w tej kameralnej grupie, w fajnej przestrzeni, przy fajnej muzyce, zapachach, jedzeniu i tak dalej, że on na pewno cię nakarmi. Ale jeśli ty wrócisz do domu i w poniedziałek się rzucisz po prostu kompletnie w wir, tak jak się rzucasz w każdy inny poniedziałek, no to pewnie do wtorku i środy jeszcze będziesz czuła tę energię, a jeśli weźmiesz jeden element z tego wyjazdu, jedną praktykę, jedną myśl, do której będziesz zwracać, intencję, cokolwiek to będzie i będziesz jakby regularnie, ale do tego wracać i to jest, czy to trwa 5 minut, czy nie. Mój taniec dzisiaj trwał 5 minut, to był 5-minutowy kawałek i mi wystarczy. Bo jak nie, no to niestety, no to daj sobie plaster, no, czy to jest wyjazd, czy to jest warsztat, czy cokolwiek.
Tak.
Bo jak potem tego nie kontynuujemy, to są tylko plastry, one gdzieś tam nam pomagają, ale no jakby nie możemy też oczekiwać trwałej zmiany, jeśli same niczego nie zmienimy.
To nie ma sensu wtedy. Wtedy jest fajny czas, może jakaś regeneracja, odpoczynek, ale nie zostaje z nami na dłużej.
Tak. Tak.
Tak, ja bym też chyba do tego zachęcała, żeby, wiesz, otworzyć rano oczy i się zastanowić, od czego chcę dzisiaj zacząć, co chcę wybrać właśnie i trochę, żeby za tym podążać i też się poobserwować, jak już coś wybieram, no można sobie zadać, wiesz, pomocnicze pytanie, czy to jest moje, czy to jest nie moje też, nie?
Tak. To był dobry wybór też, bo można się pomylić. Tak, tak.
Że czyje to jest. I to są takie pytania pozornie proste i takie, którym wydawałoby się, że odpowiedź, wiesz, przychodzi od razu, ale tak nie jest, nie?
Nie.
Że to są trudne pytania i warto to robić regularnie, żeby siebie też zacząć rozumieć po prostu, a z tym zrozumieniem i z tym poznaniem siebie już później przychodzi i to spełnienie, i ta akceptacja, i to docenienie, że pierwszym krokiem jednak jest zatrzymaj się i złap tą świadomość w ogóle, jak jest. I ja myślę, że to jest super.
Myślę, że to jest też piękne zakończenie tej rozmowy, bo miałyśmy zakończyć wprawdzie po pół godzinie, ale się rozgadałyśmy.
Tak.
Jeśli jest jakieś pytanie, to szybciutko wysyłajcie. A jak nie, to zawsze możecie też do nas napisać. Widziałam tutaj dużo nowych twarzy, widziałam dużo twarzy, które znam. Bardzo Wam dziękujemy, nie widzę żadnych pytań. Wspaniale, że znalazłyście czas, żeby sobie z nami dzisiaj tutaj usiąść, czy to przy kawie, czy herbacie. Ja miałam tradycyjnie ciepłą wodę z cytryną. No i co? I piszcie do nas. Ja zawsze lubię dostawać od Was wiadomości, więc może coś zarezonowało, może macie jakieś pytania. Mnie możecie spotkać na Slow Weekendzie, na Dzień Kobiet. Wyjeżdżamy na Warmię. I pewnie pojawi się coś też w Warszawie, na pewno pojawi się coś online. Mogę już zdradzić, co pojawi się online. Będzie a propos Jestem tego warta warsztat, który właśnie się we mnie urodził, wracając do Polski, ponieważ tam też zrobiłam dwa swoje warsztaty, gdzie ja się uczyłam i dzisiaj miałam olśnienie, że będzie temat Jestem tego warta.
Brzmi pięknie, naprawdę.
Ola, a ty, ciebie jak można znaleźć? Coś robisz jakieś, bo ty na pewno jesteś...
Na tą chwilę wróciłam z mojej instagramowej przerwy, więc można mnie znaleźć ponownie na Instagramie dosiebie_psycholog. I niebawem z pewnością w różnych projektach online, na które można do mnie będzie przyjść. One, tak jak ty mówisz, że twój się urodził, to moje są w trakcie kreowania i będą się rodzić niebawem, na pewno będą blisko poznania siebie.
Ja uwielbiam ten proces.
Natomiast na to, na co zapraszam zawsze, to na taki program, który się nazywa Spacer do siebie. I to jest takie 5 spotkań na początek, kiedy jeszcze nie znamy siebie i chcemy trochę połapać się w tym swoim świecie. I można je ze mną odbyć w formie online i robię to od zawsze, od kiedy jestem w tym świecie online'owym. I bardzo na to zapraszam, bo to jest naprawdę taki proces fajny na początek. I on jest indywidualny, więc sobie taki czas spędzamy.
O, brzmi wspaniale. W drodze do siebie.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję bardzo, Olu. Dziękujemy Wam bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiamy. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.